Tego jednego zdania nigdy nie mów do toksycznej osoby. To tylko wzmaga agresję. Zatrzymaj się. Przewijasz właśnie klucz do spokojniejszego życia w obliczu toksyczności. Poznasz teraz jedno proste, pozornie niewinne zdanie, które, jeśli padnie z twoich ust, może zmienić zwykłą sprzeczkę w prawdziwy pożar agresji. Nie chodzi o przekleństwa, nie chodzi o obelgi. To zdanie wydaje się wręcz rozsądne i konstruktywne. Wielu z nas używa go w zdrowych relacjach, by zainicjować ważną rozmowę, ale w świecie toksycznej dynamiki staje się ono bronią masowej eskalacji. Dlaczego? Odpowiedź tkwi w ich lęku przed utratą kontroli i głęboko zakorzenionych mechanizmach obronnych. To zdanie wyzwalacz to musimy porozmawiać. Tak, to właśnie to zdanie brzmi niewinnie. W kontakcie z toksyczną osobą jest jak czerwona płachta na byka. Oto, co dzieje się w ich głowie, gdy to słyszą. Po pierwsze, alarm atak. Ludzie nikczemni często żyją w chronicznym stanie defensywy. Musimy porozmawiać odczytują natychmiast jako zapowiedź konfrontacji, oskarżenia, próby ograniczenia ich wolności lub kontroli. Ich system zagrożenia włącza się na pełnych obrotach. Po drugie, projekcja w akcji. Ponieważ sami bardzo często manipulują, oszukują lub wykorzystują rozmowy do ataku, projektują te intencje na ciebie. Zakładają, że ty planujesz coś równie podłego. Po trzecie, utrata iluzji kontroli. To zdanie zaburza ich potrzebę dominacji. Ty inicjujesz, ty ustalasz temat, w ich mniemaniu osąd. Czują się zaskoczeni i zaszczuci, co natychmiast wyzwala agresję. Jako mechanizm obronny atak jest najlepszą obroną. Po czwarte, nieokreślone zagrożenie. Porozmawiać o czym? Brak konkretów to dla ich lękliwego umysłu pole do popisu dla najczarniejszych scenariuszy. Wyobrażają sobie najgorsze, co tylko napędza ich złość i gotowość do kontrataku. Jaki jest rezultat? Zamiast spokojnej wymiany zdań dostajesz wybuch wściekłości, eskalację krzyku, złośliwe ataki osobiste, próby odwrócenia kota ogonem. To ty jesteś problemem, całkowite zamknięcie się lub jeszcze bardziej wyniszczające gry psychologiczne. Dlaczego to działa jak paliwo? Budzi najgorsze lęki. Dotyka sedna ich niepewności i paranoi przed byciem zdemaskowanym lub kontrolowanym. Odbiera im początkowe uderzenie. Toksyczni ludzie często lubią inicjować konflikty na swoich warunkach. To zdanie odbiera im tę przewagę. Jest zbyt ogólnikowe. Pozostawia zbyt dużo przestrzeni dla ich katastroficznej interpretacji. Musimy porozmawiać to w relacji z toksyczną osobą niemal gwarantowany wybuch. To zdanie aktywuje ich najgłębsze lęki i mechanizmy obronne, prowadząc do eskalacji agresji, której chcesz uniknąć.
Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw Waszym oczekiwaniom I serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.